Siemano koniaro i koniarzu, w dzisiejszym odcinku czeka nas oczywiście aktualizacja i dużo nowych rzeczy w zimowej wiosce. Między innymi powracają rangi czempiona. Mamy nową aktywność w wiosce, znaczy to jest chyba aktywność z zeszłego roku, ale powróciła. Zimowe sklepy mamy oraz prawdopodobnie powinny wrócić magiczne konie z zeszłych lat, więc mam nadzieję, że zobaczymy lepku siena. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, chciałam podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom. A tym razem są to Zulitka, Anita Śleszyńska oraz Wrzesień jeden pięć cztery dwa. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. A my już lecimy w takim razie nie gdzie indziej, jak do zimowej wioski oczywiście. Chciałam się wam pochwalić swoją drogą, chciałam się wam pochwalić. A propos mojego nowego sposobu, jak być bogatym w Star Stable. Wielu sposobów w sumie opisanych. Zapraszam was do filmu, jeśli nie widzieliście. Patrzcie, ile mam hajsu do odebrania, nie? Tu już odebrałam trochę, a tutaj mam pełno hajsu. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak być bogatym, mieć tyle hajsu i dostawać codziennie od Star Stable za darmo, to wbijajcie na ten film. Zapraszam was bardzo serdecznie. Lecimy do zimowej wioski. Możliwe, że coś sobie kupię fajnego, ale to dlatego trzymam te wiadomości wszystkie. Ja dzisiaj je rano dostałam, dokładnie, więc no nie wiem, ile będę musiała ich odpakować, ile nie. O, mamy tutaj coś u Kruszka. Pierniczkowi towarzysze lubią się bawić. Dobra, czyli to będą te skrzaty, które będziemy musieli, yy, tak, one były w zeszłym roku pierwszy raz. Oj, to było dość zabawne. A tutaj mamy fotek. Wyjątkowo silna magia. A, mamy zrobić fotkę. Było coś takiego w zeszłym roku. Chcę zrobić sobie album ze zdjęciami i zapamiętać te chwile. Dużo jeździć po wiosce. Może chcesz mi pomóc zrobić zdjęcia koni. Muszę zrobić zdjęcia magicznych koni chyba. Czy nie? Czy jak to było? Miej oczy szeroko otwarte w poszukiwaniu magicznych koni. Przychodzę... Dobra. Czyli mam zrobić chyba zdjęcia magicznych koni. Ale czy ja mam aparat? A ja nie wiem, czy... Chyba zrobiłam już to zdjęcie. Dobra. Tak czy siak, mam skrzaty znaleźć właśnie, bo miałam laga znowu. O, odbierzmy sobie prezent, zanim znajdziemy skrzaty. Dzisiaj jest kask cynamonowa błogość. Mamy kask cynamon... <gasps> To jest ten z tym pomponem! Ja jeżdżę dzisiaj w pomponie. Widzowie, ja jeżdżę w pomponiku. Zwierzaki! O kurde. Wiecie, co to oznacza? O, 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 znalazłam skrzata. Ale czekajcie, bo są chyba zwierzaki. A zwierzaki oznaczają chyba...
Łosio live'a.
Widzowie, w tym roku znowu będzie trzeba zrobić łosio live'a. Pierniczkowy towarzysz zaczyna za tobą iść. Yy, ile jeszcze tych pierniczkowych towarzyszów tam trzeba było, bo już nie pamiętam. Jezu, ale ten pomponik jest Kocham ten pomponik, naprawdę.
Cute.
O, jest kolejny i chyba są wszystkie, wszyscy pierniczkowi. Dobra, teraz trzeba ich zabrać tutaj do tego skrzata, który jest dość realistyczny. Jesteś zbyt szybko, kurde, no tak. Jezu, co za gówno.
One są za wolne, muszę jechać wolno, zapomniałam. Ale ja lubię szybko, one lubią Dobrze się tam bawicie z tyłu.
Wolno.
Ważne, że wy się dobrze bawicie. Ups, drzewo. <laughs> To jest tam, to jest tam, to jest tam. Już lecimy tam. Chyba tam? Tam, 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 tam. No właśnie. O, dobra. O, i dostałam punkty pioniera. Właśnie mam już jedenasty poziom, widzowie. Zaraz będziemy... O, już będziemy mieć dwunasty, bo jeszcze muszę odebrać punkty za dzisiaj. I o, mamy słój mądrości. O Jezus, jak ja kocham, kocham słój mądrości. Patrzcie, duży słój mądrości. Pyk. I Big Bag zaraz będzie wytrenowana. Wytrenowana? Klacz, tak, wytrenowana, <laughs> dokładnie. Już zapomniałam, jaki mój koń jest y, płci. Zobaczymy sobie, mm, czy ja coś dzisiaj kupię, bo mam trochę, no jak widzicie, już dużo szylingów, plus mam dużo szylingów ogólnie w tych wszystkich innych sposobach, które opisywałam ostatnio w filmie. Czekajcie, czy ja mogę wziąć... <gasps> Mogę wziąć już łosia! Oh my god! Puszyste, dobra, było. Puszyste, puszyste, tak. Dawajcie puszyste zwierzątka. Dawajcie mi łosia! A ja muszę najpierw chyba... Czy mogę? <gasps> Mogę! Ale będzie łosio live, widzowie. Zrobimy sobie w piątek łosio live'a. Dlaczego ta postać tak dziwnie siedzi? Jakoś tak dziwnie się krzywi. Uratuj młode lisy polarne, ale to są kaprany. Co ja mam z tymi kapranami zrobić? Uratowane... Co? To ja mam... Ja mam ich zabić? One coś robią tym... Aha, no tak, bo one, że puszyste i w ogóle chyba troszeczkę za bardzo kochają te lisy i możliwe, że ścisną je zbyt ze słodkości i dlatego trzeba ich wybić najpierw. Listonoszka, warunki spełnione. Dobra, czekajcie, bo ja chcę punkty. Nie no, łoś to jest moje favorite zwierzątko, naprawdę, w sensie w tej zimowej wiosce. Dobra, i teraz możemy sobie je brać. Czy ja coś dostanę za to? A nie, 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 dobra. <laughs> Łosiu, dobra, fajnie nam się jeździło, ale już koniec. Dobra, to mamy łosio live'a niedługo, pewnie będzie... Kurde, obawiam się, że ten odcinek może wlecieć w sobotę dopiero, bo dzisiaj, w sensie w środę, wlatuje film ze stajni. Mam nadzieję, że go widzieliście. Stajni, jak rozdawałam prezenty, była Mikołajem i Glemat był Rudolfem. Mamy, uwaga, patrzcie kto wrócił, patrzcie kto wrócił. Lepkusie! Więc jak chcecie sobie kupić lepku siena, moi kochani, to już możecie. Tutaj właśnie jest obok tych nowych magików lepkusien. Uuu, nie ma tego Beskir Carly magicznego. Ciekawe, jest tylko ten. Bo był jeszcze taki drugi magiczny. Z tym Andaluzem jelenkowatym był jeszcze taki inny. I widzę, że go nie ma. Ej, ciekawe, czy go wycofali. Ja wam go pokażę w stajni zaraz, ale zobaczmy sobie, co tam w sklepach nowego się pojawiło, bo chyba też się pojawiły nowe rzeczy w sklepach, tylko nie wiem, których sklepach oczywiście. Raczej gdzieś tutaj coś się mogło nowego pojawić. Nie? Dobra, to chyba chodzi o sklep, który był kiedyś. Nie no, to, to jest nowość? Ja to kupowałam w zeszłym roku. Dobra, wydaje mi się, że to ogłoszenie, że w czasie mroźnych tygodni, to znaczy, że chyba nie dzisiaj, ale ogólnie mogłabym sobie coś kupić, co na przykład z zeszłego roku nie miałam, bo no trochę mam tego hajsu, nie ukrywam. Ja wiem, co kupię. Muszę kupić te nowe rzeczy, because te nowe rzeczy są tutaj. Nie widziałam ostatnio tego sklepu, ale bardzo wam dziękuję, bo napisaliście mi w komentarzu. Zapomniałam, że istnieje tu ten sklep.
No i właśnie chodzi mi o najnowsze te rzeczy. Aha, no dobra, będę musiała odebrać sobie hajs w takim razie. Dobra, to mi się wydaje, że to jest fajne. O, no i mamy ten czaprak na pewno, muszę kupić. I tym sposobem jestem trochę bankrutem, ale spokojnie, spokojnie, mam jeszcze dużo, więc pójdziemy sobie teraz gdzie? W sumie to nie wiadomo gdzie, bo z tego co widzę, to chyba wszystko w dzisiejszej <laughs> aktualizacji. Ale jeszcze zaraz wam pokażę tego magicznego konia, którego już nie ma, bo mam go w stajni, tylko chciałabym sobie zrobić jedną taką aktywność. I w ogóle ciekawostka, za tydzień będą już te cztery nowe maści. Tak szybko, Jezu, ej, ale te spoilery teraz Star Stable, o Jezu, jak ładnie to wygląda. Takie są szybkie, przez to, że no Star Stable trzeba przyznać, że zabezpiecza trochę te spoilery, przynajmniej takie mam wrażenie. I normalnie wszystko dostajemy tak szybko, te spoilery praktycznie, no są spoilery tydzień przed aktualizacją, wiecie, a kiedyś były miesiąc przed. A dobra, jest tutaj standardowo. O właśnie, i tego konia też nie ma, bo ten koń też był kiedyś do kupienia. Kurde, nie napisali nic, że ich nie będzie, nie? Mogli pisać, chociaż nie wiem, może w zeszłym roku pisali? No bo właśnie tego też można było kupić. Lecimy do stajni, a właśnie, pokażę wam, jak wygląda moja stajnia przy okazji, bo teraz moja stajnia chyba wygląda inaczej niż na ostatniej aktualizacji, z tego co pamiętam, e, więc polecimy sobie oczywiście powrót do wejścia. No i powiem wam, że z jednej strony trochę taka lipa, nie? Jeśli chodzi o tę zimową wioskę w tym roku. Brakuje tutaj czegoś, co by wymagało większego zaangażowania, bo oni skopiowali teraz te rzeczy z zeszłego roku i no tak. No i tak się prezentuje moja stajnia. Postawiłam na zielony, jak widzicie, głównie. Mam nadzieję, że wam się y, podoba. I chciałam wam pokazać właśnie tego jeszcze magicznego konia. Zaraz go tutaj sobie wyciągnę. I proszę państwa, Ice Breeze. Jest to ten kuń. Jego właśnie też nie ma. Dobrze, że go kupiłam. Mam w końcu jakiegoś unikalnego konia, którego nie ma w Star Stable, bo zazwyczaj te wszystkie inne to mi się po prostu nie podobały i <laughs> ich nie kupowałam, ale ten mi się akurat mega podoba. W sensie animacje jego są takie średnie, ale kurde, jeśli chodzi o wygląd, on jest przepiękny i naprawdę trzeba przyznać, że się postarali. Tak wygląda jego zwyczajna wersja. A właśnie on ma jakąś animację specjalną? A, on ma... Nie, nie ma nic chyba. Nie ma, ale patrzcie, jak on dziwnie dębuje ogólnie. Aha, nie mogę... Jakby to powiedzieć? Chyba się zablokowałam. Nie mogę zsiąść nawet z tego konia. No okej, chyba już rozumiem, czemu Star Stable usunęło tego konia. Naprawdę? Muszę zresetować grę? Nie chce mi się resetować gry, a i tak mieliśmy już w sumie kończyć. Jezus, ta aktualizacja naprawdę. A, nie! Rangi czempiona! O, a teraz? Jest, dobra, jak wróciłam do wejścia, to się udało, spoko. Ten koń dziwnie dębuje, ale już nie chcę wam pokazywać, jak dębuje, już trochę wam tam wcześniej pokazałam. Więc zobaczymy sobie jeszcze rangi czempiona, bo chciałam sobie zobaczyć, jak dokładnie te flo będą wyglądać. Pamiętajcie, że właśnie trzeba do ósmego grudnia teraz te rangi robić, bo trzeba wbić. Tym razem ja wam obiecuję, będę robić regularnie, dobiję do końca, bo w Halloween mi się nie udało, bo dobiłam do przedostatniego, zabrakło mi ileś tam punktów do ostatniego, więc masakra. Rangi, koniec za... Aha, nie zobaczymy. Jest śnieżynka, dar, pingwin, drzewo dżul i tak dalej. No, koniec za osiem, dwadzieścia osiem dni. Kurde, na miesiąc, dobra, nie no, trzeba teraz to zrobić, trzeba to zrobić, widzowie. Za osiem minut jest, to są jakieś mistrzostwa. W Moorland, no dobra, możemy sobie na koniec pojechać mistrzostwa jeszcze. Zapisujemy się oczywiście tutaj, no i zapisujemy się u Kaprana, to jest bardzo ważne, żeby dostawać punkty, mam nadzieję, że o tym wiecie. Ja ostatnio o tym nie wspomniałam, bo zapomniałam, ale tutaj już mamy naszego Jupi, Jupinier? Jupinier on się nazywa? Juniper, Juniper, sorry, Juniper. Życzcie mi szczęścia, ale mam mój piękny kask z pomponikiem, więc mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie, bo kask z pomponikiem przynosi szczęście, serio, sprawdzone info, mówię wam, to wcale nie jest scam. A skąd ona ma to ogłowie i ten czaprak i co to jest? To jest świąteczne? Siodło do skoków przez przeszkody, przyziemność. Przyziemność. W międzyczasie jak sobie czekam, to ja sobie odbiorę jeszcze nową rzecz bonusową dla Star Riderów tutaj za darmo w Moorland. Proszę bardzo, bo widziałam, że są. Znaczy ominęłam chyba wiele rzeczy. Ominęłam bardzo wiele rzeczy, jak widzicie. Pastelowe, piękne, pomarańczowe. A najnowszą rzeczą jest właśnie ten piesek, więc yy, odbierzmy sobie wszystkie te rzeczy. Ja w ogóle zapomniałam, że to istnieje ten sklep. Ale śliczny. Śliczny, taki pastelowy pomarańcz. Ja bardzo lubię pomarańcz, a to jest taki pastelowy. O kurde. Oh my god, piękne to jest. Dobra, dobra, lecimy zapisać się. Mamy tutaj wspierającą. Aisha Coldbrook, witamy. Nie wiem, czy ty mnie widzisz w ogóle. Siema! Zauważyłaś! Jej! A propos wspierających, moi kochani, oczywiście dziękuję wszystkim moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć na miesiąc, na dwa, na więcej, ile chcesz i dołączyć do cotygodniowych, czwartkowych live'ów wspólnych ze wspierającymi i dołączyć do mojego klubu na ten okres, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do zawodów. Jedziemy, mam nadzieję, że wygramy. Dobra widzowie, mam nadzieję, że za to mnie nie rozerwiecie, ale wyłączę sobie zimę, bo sorry, ale mnie to tak rozprasza i nawet jak są wyścigi, które dobrze znam i jadę je w zimie, to po prostu ja je tak strasznie kaleczę, <laughs> więc wyłączę sobie tą zimę na ten mistrzostwa, dobra? Mamy tutaj jeszcze chyba dwie widzki, Norę Ghost Dragon oraz Luan Antmaker. Witam dziewczyny i pozdrawiam was, jeśli jesteście moimi widzkami. Chyba że tutaj Nora chce spytać o coś innego, ale jeszcze nie wiem, ale w razie czego to, to bardzo mi miło, jak was spotykam. Oczywiście pamiętajcie, że zawsze możecie zrobić ze mną zdjęcie. Dobra, to były widzki, tak, yy, obie. Tutaj jedna właśnie chciała ze mną zdjęcie. Życzę wam powodzenia, niestety zniknęłyście, bo poleciałyście do innej grupy. Ja tutaj zostałam z Aishą. Zobaczę, ile punktów w sumie dostanę, czy już odblokuję ten pierwszy poziom tej rangi czempiona. Nie wiem, czy za drugie i trzecie miejsce się dostaje jakieś punkty dodatkowe. Ale dobra, zobaczymy, czy wbiło mi się cokolwiek do tej rangi. Oczywiście muszę odebrać jeszcze punkty tutaj od Kaprana. Będziemy mieć ewolucję O mój Boże, dobra. I tutaj rangi, zobaczymy. Rangi czempiona. Mam pierwszą, uwaga, mamy śnieżynkę! Robimy sobie na koniec ewolucję i oczywiście przesyłam wam gorące pozdrowienia.